Bartek, na meczu z Kielcami miałeś najwyższy Instat Index, świetna forma. Powiedz, jak przygotowujesz się do meczu z Wisłą Kraków?
Przygotowania idą tak jak do każdego innego spotkania. Trenujemy codziennie, we wtorek dwa razy dziennie i myślę, że będziemy dobrze przygotowani jako cały zespół do tego meczu.
Wisła Kraków ma trochę nóż na gardle i będą walczyć o życie, dlatego no, możemy się spodziewać bardzo dużej ofensywy z ich strony i tu z pewnością zespół będzie bardzo liczył na waszą stronę na boisku. Powiedz, kogo szczególnie musimy się obawiać, na kogo zwrócisz uwagę, na kogo będziesz szczególnie uważał.
Myślę, że cały zespół Wisły jest groźny. Oni też właśnie tworzą, widać, że tworzą taką jedność na boisku i to jest na pewno ich siła. Nie chciałbym tutaj wyróżniać któregoś z zawodników, bo na pewno mają indywidualności, czy Kuba Błaszczykowski, jeśli będzie grał, czy Sławomir Peszko z drugiej strony, to są reprezentanci kraju. No i na pewno będzie trzeba im się przeciwstawić, ale my też walczymy o jak najwyższe miejsce tutaj w tabeli i nie będzie tutaj żadnego odpuszczenia na pewno.
Tak jak mówisz, nie będzie odpuszczania, więc to będzie na pewno duże widowisko i bardzo zacięta walka o ważne punkty. Czy mógłbyś zaprosić kibiców na mecz, bo doping na pewno przyda się całej drużynie?
Oczywiście zapraszam wszystkich kibiców Zagłębia na spotkanie z Wisłą Kraków.